Siemanko widzowie, witam w trzecim odcinku z serii Handlarze. No trzeba w końcu przygotować maszynę do sprzedania. W ogóle to pierwszy odcinek jest taki z garażu gdzieś, gdzie coś tam wymieniam czy coś takiego. Zazwyczaj jak coś robiłem, no to tego nie wrzucałem, nie kamerowałem. No ale seria serią. Mamy do wymiany tak. Napęd cały generalnie. Przednia zębatka, tylna zębatka, zęby zostają tyle samo. Z tyłu 46 zębów, z przodu 14 albo 15 zębów ma. Łańcuch mamy do zmiany, no i przede wszystkim opony, no bo jak wiecie, stara opona naprawdę nadawałaby się do spalenia. No ale już nie paliliśmy jej, po prostu ją zdejmiemy, wymienimy sobie na świeżą. Myślę, że jeszcze się coś przejedziemy przed sprzedaniem na nowej oponce. Zobaczymy, jak to sobie poradzi na podjazdach. Także zostawcie łapkę w górę, suba, dajcie znaka, jak wam się ta seria właśnie podoba. Też taki filmik z garażu, bo tak naprawdę to pierwszy raz nagrywam. No i co, proszę państwa, młodego budżet tutaj mamy 4 piątkę za budżet był, stówkę wydał. To mu 4900 zostaje, minus motor oczywiście. Motor przy sprzedaży się dowiecie. Tutaj mamy już piątka minus transport stówka i napęd plus opona. To jest 250 zł, proszę państwa. Także tutaj akurat będzie koniec. No jeśli chodzi o to, to wlatuje tak. Oponka, cały kompletny napęd. Kierę sobie poprawimy troszeczkę dalej, żeby mi się też wygodniej jeździło. Tutaj sobie damy nakładkę Enduro Opa. No i co? No i jeszcze myślałem nad gripami, żeby zmienić. Może zmienimy gripy, zobaczymy. Na pewno zdejmiemy te listki, bo one tutaj są, przede wszystkim jest połamany. Nie wiem, czy to widzicie teraz. On tu jest na jakieś zszywki połapany. To jest do wyrzucenia tak naprawdę. Także sprzęcik wygląda tak. Mamy już tutaj klucze do zdjęcia kół 17-19. No i mamy tutaj chińskie, proszę państwa, łyżki takie, coś ala łyżki. Także o, przestawimy sobie. No i tak jak mówię, dawać znać, jak wam się podoba filmik taki właśnie z garażu. Pierwszy raz coś takiego robię, pierwszy raz coś takiego nagrywam, mam kamerę na głowie nawet. Nie no, chyba dobrze się nagrywa. Sprawdzane <laughs> 3 razy, musi dobrze być. Także, o, jeszcze powiem, no bo to widzicie w czwartek, czyli jak chcecie jeszcze coś sobie zamówić ze sklepu, to dzisiaj do końca dnia. Jak sobie zamówicie, to po prostu macie 100% szans, <laughs> 100% szans, na 100% po prostu do świąt wam to dojdzie, czy tam na prezent chcecie. O kurde, ale to ktoś dociągnął. Masakra, to nie byłem ja. Chociaż jak ja to robię, to tak samo jest. No jest tu kurde, nie no, za wysoko. Jest tu trochę mało miejsca.
Ale no, sprzęty muszą gdzieś stać niestety. Także tak to wygląda. Dobra, co, odkręcamy sobie koło, zmienimy sobie tą oponkę. Napędzik sobie zmienimy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tu już też wyciągnięte, nie wiem, pewnie akurat na filmie to nie widać, bo tu jest ciemno. W ogóle tu jest luźne, zobaczcie. A jeszcze, no, to jest całkowicie luźne. A jeszcze koła nie zluzowałem. Teraz to dopiero zobaczyłem, nie widziałem tego wcześniej. Tu jest normalnie. Masakra. To jak się od kogoś kupuje, to warto sobie takie rzeczy posprawdzać. Chociaż wiadomo, że tego nikt nie sprawdza, no takich pierdół. Zapieczone, tutaj wam powiem, strasznie suchutka. Oś w ogóle nie nasmarowana, chyba dawno bardzo nie zdejmowana. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, jaka tu jest piła. Jeśli chodzi o tą zębatkę, patrzcie na to. Porównajcie sobie nową zębatkę, jak już powyginane. Normalnie jak w pile takiej do drewna. No, jeszcze sobie zobaczmy, czy będzie pasować. A, dobra, shot dobrał elegancko, widzowie. Jak chcecie jakieś części, to sobie wbijajcie do shota na Shopa MX. Macie stronę shopamx.pl, bądź możecie pisać też na Instagramie do niego. To wam na pewno też doradzi, czy wybierze jakieś części no pod dany rocznik. No, ja zawsze jak kupuję części, to biorę od niego. Także jeśli będziecie czegoś potrzebować, to zapraszam. Bardziej do markowych sprzętów, z tego co wiem, no to ogarnia części do MRF-ów czy takich innych, no to nie załatwia. Do markowców to wiadomo, piszcie tam do niego, a my co? Działamy dalej, no. Dobra, porównamy sobie długość teraz, jeśli chodzi o te łańcuchy. Nie mamy tu noża. Wszystko mam w innym garażu, w tym co zazwyczaj żeście widzieli. Ha! Dobra, tu będzie spinka pewnie, jasne, że tak. Rzucamy tam.
Identyko. Identyko łańcuch. Sprawdźmy po prostu długość. Nie chciałbym teraz tego za bardzo dotykać, bo to jest tłuste. Także tak to wygląda. Po lewej stronie jest nowy łańcuch. Jest chyba nawet troszkę dłuższy. Albo jest taki sam, tylko wyciągnięty. Są dwie opcje. Zobaczcie, to jest... Nie. Jest identyko. Pasuje jak trzeba, nie będzie trzeba skracać. Ten sobie... Ja pierdzielę. Ten sobie tu zostawimy do czegoś. Może się kiedy przyda, może nie. Pewnie nie, ale będzie leżał z 3 lata i się nie przyda. Także tu mamy łańcuch. A, zdejmiemy sobie jeszcze tutaj ten seger. Wiedziałem, że mam coś takiego. <clears throat> Nigdy jeszcze tego nie używałem. Ale to jest, proszę Państwa, taki bajer z temu kiedyś, jak się było współpracę miało, to brałem takie pierdoły, które się kiedyś przydają. No i to jest ta pierdoła. Nie no, to nie jest pierdoła, proszę Państwa. To jest gadżet premium. Polecam. Przydatne bardzo. Przyczyścimy sobie tutaj jeszcze tą powierzchnię, do której przylega zębatka, bo troszeczkę się tu... Nie wiem, czy tak trzeba robić, czy nie. Ale piach, widzę, że piachu tu jest dość dużo. Będzie lepiej na pewno przylegać. Dobra. Nie, no teraz to jest, proszę Państwa, profeska. Opa mechanik. Dobra, montujemy sobie to. Jak zapierdziela! Teraz to ta oponka klei, proszę Państwa, nie takie dziadostwo jak było. Jedziemy tutaj na most, tak wam coś poopowiadam. O kurde. Jaki pocisk. Masakra. O kurde, jeszcze hamulca tylnego nie mam. Muszę go...
Muszę go jeszcze podpompować, bo rozszerzałem klocki, żeby założyć sobie koło. No i co? Sprzęcik będzie do sprzedania, resztę zobaczycie widzowie na Instagramie, także wbijajcie sobie na Instagrama, jak ja to, jak wrzucam ten film tak naprawdę, to już się zabieram za umycie tego sprzęta, jakieś tam naklejeczki sobie dorobimy, także na relacji będziecie mieli na pewno powrzucane krok po kroku, co tam jest zrobione. Tutaj sobie tą gąbkę zmienimy. No i tu jest ogon lekko oberwany, to sobie to rozkręcimy i sobie go też pospawamy. Oponka jest z tyłu, jest nówka sztuka elegancka, z przodu nie trzeba było wymieniać, bo jest chyba nowa, tak wygląda przynajmniej. No i co? I jajco. Powiem wam, klei ta opona jak nie wiem teraz. Zdejmiemy sobie też tutaj tą naklejkę na wahacz, może sobie jakąś inną tu zmajstrujemy, zaraz zobaczymy. Ogólnie motorek świetny, no jak widzieliście po filmach, w ogóle to jest odcinek Handlarze 3, trzeci odcinek, dajcie znać, jak wam się podoba takie coś z garażu, takie naprawy i tak dalej. Uciągnąłem łańcuch trochę mocniej, bo tak naprawdę zazwyczaj te nowe łańcuchy troszkę się rozciągają na samym początku, także unikniemy tego za chwilę naciągania z powrotem. Znaczy no nie wiem, bo tu jest łańcuch DIT, to jest raczej dobry łańcuch, nie powinien się tak rozciągać jak inne jakieś takie dziady pozostałe. Kranik mamy odkręcony, fajnie, że nie cieknie waha. Można zostawiać śmiało odkręcony kranik, z tego co tutaj zauważyłem. No i tak jak żeście widzieli, co było zrobione. Cały napęd kompletny jest zrobiony, oponka z tyłu. Wizualnie go troszkę zrobimy za chwilę. Idę go zaraz umyć, bo on nie był myty już tyle czasu pewnie. Ani my go nie myliśmy, ani chyba dawno poprzedni właściciel. Karniemy się tu jeszcze po polu, bo powiem wam, klei jak wściekły teraz. Fajnie chodzi. No i tą kierę przede wszystkim. Ktoś chyba jak jeździł wcześniej, to czy był albo niski, albo coś. Ja to lubię właśnie tą kierę, jak jest tutaj wysunięta. Wtedy po prostu automatycznie się robi taki większy motor. No jak dla mnie. Tu sobie to podregulujemy. Może te gripy zmienimy. Nie wiem, wbijajcie na Insta, będziecie widzieć. No i oczywiście jak chcecie te ciuszki sobie kupić, no to jak dzisiaj jeszcze kupicie, to wam przyjdą przed świętami. Później to już nie wiem. Głowy nie daję. No patrzcie, jak to się wkręca. A no i może jak chcecie, to nie wiem, piszcie na Instagramie. Cena to jest 5,5 tysiąca tak naprawdę, wszystko jest luks. Jak ktoś chce, nie wiem ile mam oto godzin. Nie wiem, czy to jest w ogóle licznik. No tego wam nie powiem. W razie czego jakby trzeba tłoka kiedyś zmienić, to ze 300 zł będzie kosztował do tego. No i macie silnik po remoncie, można powiedzieć, góry. Także Instagram, proszę państwa. Relacje będą, chcecie, piszcie, może będę odpisywał. Piszcie po prostu dłuższe wiadomości, to oddzieli mi, wiecie, osoby kupujące od dzieci, które piszą siema czy coś takiego, nie? No i dobra, testujemy dziada. O kurde!
Nie no. Jak idzie, ja pierdzielę. Ale dzikus. No nie, no z gazu, patrzcie no. Kręci się na obroty. Jest. O. To jest drugi bieg. Teraz sobie cykniemy z trzeciego, zobaczycie, jak to idzie z trójeczki. No z jedynki to nawet nie mówię, no bo... Poczekajcie, patrzcie. Czy ma moc? Ma. Drugi bieg. Wstaje. Trzeci. Wkręćmy dziada na obroty. Lekko wystarczy z trójeczki go poderwać. No trójka to nie wiem. A ze sprzęgła to już nie mówię. No mocy ma... Ło kurde. Mocy ma dużo, proszę państwa. Myślę, jak będziecie go mieli, to będziecie zadowoleni. Ja sam jestem. Jestem też troszkę zaskoczony mocą, jaką to ma. No bo to naprawdę nie jest sprzęt dla jakiegoś amatora. Myślę, że jak ktoś już ogarnia MRF i by chciał mocniejszy sprzęt, to w sam raz. Mogę też przyjąć MRF w rozliczeniu, jak macie. Dobra, ciśniemy. O kurde, dobra, przeoczyłem tu, proszę państwa, zjazd. No, to dawajcie znać, tak jak mówię, jak wam się podoba filmik z garażu, z napraw. Jak wam się będzie podobać, to po prostu będziemy takie robić częściej. Wiadomo, pod tą serię, no to jest luks, no bo też fajnie, że widzicie, że coś jest zrobione, co wymaga naprawy, nie? A no i łańcuch skracałem o jedno oczko.